A dzień dobry. A pokażę pogoda. Właśnie niedawno byłem. Zobaczcie. Leje. Grzmiało. O, chcę pozdrowić właśnie z lubelskiego Kamila i Ku, nie Kuba i Kamil. Wiem, że Kuba. E, o, Emil, przepraszam. Pokażę wam, co przywieźli. A ma swoją świniarnię. O, wiejskie. O, pasztet. Kurek, to ładnie pachnie. Sam raz ziemniaki są. O. I boczek. O, będzie to kiełbaskę. Ale ja ci powiedziałem, że, żeby umył. Ja nie będę tego jadł. Powiedziałem, żebyś umył talerz. A on nie, na ten sam talerz. Ja, ja nie jestem psem, żeby żreć. Jak pies. O. Moja kochana. Moja kochana to będzie mnie dbała o, o. On to po prostu zachowuje się jak sami widzicie. O, z Elbląga byli, to oni przyjeżdżali trzy lata temu. Byli. O, zespół. Też ich pozdrawiam. Zobaczcie, z pół Polski przyjeżdża. Widelca mi daj. Masz tą łyżkę. No niech on głuchy. Kurwa, już mam go dosyć.
Dokładnie to na spodnie czyste. O. Właśnie. Ale pada deszcz. Masz o to kiełbasy sobie kawałek weź. O, ja ułamałem. Tylko nie kładź tutaj. Tu spodnie są wyprane. Ty to... No to chłop ze wsi, to co zrobisz? Mm. Kiełbasa swojska, wędzona. Z lubelskiego. Powiedzieć, że my jesteśmy wielkimi panami. Oni z Gdańska. Kurde, zobaczcie. Ełk, Gdańsk. Połowę Polski dzisiaj zwiedziło nas. Dzisiaj połowę Polski przyjechało zobaczyć nas.
Co mówisz?
<laughs> Dzisiaj połowę Polski zobaczyło. Chcieli no. zobaczyć nas.
I deszcz pada i nie przeszkadza.
Z Elblągu nawet. Gdańsk, Elbląg, Lubelskie.
Elbląg przed Gdańskiem.
Zaraz zobaczymy, czy to kwaśne. Już.
Elbląg i Gdańsk.
Mhm. Już kwaśne. O, masz, zostało trochę mleka kwaśnego. No ja zahodował. <laughs> Zahodował.
Krówkę hodowałeś.
O, zobaczcie.
O, kwaśne mleko. Zdrowe. Zdrowa żywność. Sami widzicie. O burza. Było na podwórku. Grzmiało. A to z Lubelskiego przyjechali Audi. On ma swój, na pewno z rodzicami. Ubój ma. Widzisz? Ludzie szlachetni są do nas. Trzeba szanować tych ludzi. No to dobre. Dobra kiełbasa, co?
Palcówka.
Palcówka i wędzona.
Palcówka. A, a palcówka co to? Nie wygląda? Jak się połączy. No nie koniec.
Wczoraj padał. Non stop pada.
Zobacz, jaki pada.
No ja wyszedłem. Te przyjechali samochodem, cofnął, wyszli, przywitali się. A zdjęcie z- zrobili. My jesteśmy wielkimi fanami was. No cały świat ogląda nas. <laughs> Tak wyszło, jak wyszło.
Był potop szwedzki, teraz potop białostocki.
No właśnie. <laughs> To po, pozdrów, już jesteś dziadkiem, pozdrów swojego wnuka.
A jak mógł się nazywa? Tata Krzysztof.
A, Ar, Albert.
Nie?
Albert. Zaraz ja zobaczę.
Coś mu imię? Almet? <laughs>
To powiedz coś. Że o, rodzina się powiększa, rodziny nie masz. To będziesz dziadkiem.
Szanowne Państwo, zostanę dziadkiem Wojtka.
Będę dziadusiem. Ale jak na imię wnuka?
A tutaj pisze, o,
Armet?
A B D U Lek. To jest niepolskie imię. A drugie imię wymyślimy mu. Nie wymyślimy, drugie imię dostanie od Wojtka. Ja mu napiszę, tylko muszę. To, o, zobaczcie, jak to ogólnie wygląda. Tu mleczko
Siadłe.
siadłe. No ci dałem, widzisz, podzieliłem się.
O.
A, to powiedz teraz, Albert. To pozdrów swojego Albert.
Jak? Albert.
A, Ar, A, Albert.
Arbeit.
No dobra, to, to już pozdrów, to będziesz dziadkiem. O, może tam,
Wnuczku, pozdrawiam ciebie. Tylko ciężko masz imię, wnuczku. E, bo muszę się nauczyć twojego imienia.
a to może tam znajdziesz tam może kobietę, bo mówiła, że ma koleżankę czterdzieści pięć lat. Może będzie z tobą razem. A samochód znów podjechał. No to przyjeżdżają. A jaka pogoda? To powiedz. A pokazywałem ci zdjęcie. Ładną żonę będę miał?
Co?
Ładną żonę będę miał? No.
<coughs> Tak.
A, a synka ładnego mam?
Pięknego, pierwszego synka masz. Gdzie ty jego?
No ale ktoś, ktoś inny to zrobił, a ja będę go szanował, jakby to mój był synek.
No.
A ja zrobię córeczkę czy synka, żeby, powiem, bawili się razem, chodzili do, po podwórku, po plaży, nauczę pływać.
Dziadek też będzie bawić się wnukami.
Ty też będziesz się...
Będę. Jak to tego? Klapsa?
Tylko babcię będziesz musiał.
Co?
Babcię musisz teraz.
No.
<laughs> Musisz sobie kobietę tam, jakaś kobieta jest zainteresowana tobą. Koleżanka.
Co to jest? Krew? Na palcu?
A widzicie,
Kaleczy?
jak to będzie film. O,
Nie, nosa nie.
bo czeka.
Żeby nos tylko kapałoby.
A właśnie. Kurek. Boczek i pasztet. Zakład mają.
Kom.
Mm, mm, mm. To prawdziwy taki obiad. O.
Będę tęsknić za Polską. Będę płakać. To Polska, to Polska. To polskie jedzenie, to polskie.
Ale tam ona mówiła, że na dwa tygodnie, a potem tu ci je przewiezie. Bo ja będę musiał tutaj też pewne...
Musisz wracać, bo musisz, na terapię musisz chodzić tutaj.
Ja tam chcę sądownie, trzeba napisać, do, jechać do adwokata, sądownie napisać, że chcę pojechać za granicę i tam będę. Bo ona powiedziała, że mi to ona... Będę tam język się uczył holenderskiego. Będę Polak, Polak i Holender. To, to tak samo jak Paulinka jest Polką, warszawianką. No powiedziała, że ona z Warszawy jest. Całą rodzinę pozdrawiam. Nie udało się dla niej w życiu. Widzicie, jak to jest. Sama, sama powiedziała, pisała, że niedobry był ten człowiek. Nie szanował. To widzicie, jak to jest z ludźmi. Ja nigdy w życiu kobiety nie uderzyłem. Kobiety trzeba szanować. Ona dzieci, kobiety dzieci rodzą na świat. Mm. A już przestał. Ale grzetne.
Wypada znowu.
A już mniejszy, ale jak byłem, grzmotnęło tam, w tamtą stronę.
Trochę zmokłem, niedużo. O, to już włosy trochę mokre. I bardzo serdecznie.
W, w Polsce mamy dwa potopy. Był potop szwedzki, a teraz potop białostocki. <laughs>
No to tak, tak wyszło. <laughs> I Krzysio, Krzysio Misio ma, będzie miał wnuka. A ja będę miał żonę. A ty też tam będziesz miał kobietę, bo powiedziała, że ma koleżankę. Tylko musisz trochę zbastować ze swoimi sło- słowami.
Oto prawdziwa jest kiełbasa palcówka. O.
Tak, to bardzo smaczne.
Identyczną my robiliśmy kiełbasę, palcówkę. Słychać pieprz, sól, przyprawa specjalna,
Tak, ja wiem. O. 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 Się słychać. Brzmi.
czosnek, słychać?
Mm, trochę jest właśnie.
Drobno krajany bardzo. Na maszynkę mielony.
Tak.
Co jeszcze? Słychać pieprz, sól, czosnek, przyprawa. No i wszystko. I, i dokładnie a mieszane wiesz czym? Nie maszyną. Wiesz czym? Rękoma. A jak rękoma wymiesza się mięso na kiełbasę. I każdy, każda, każda kucharka bierze do ust i próbuje, czy czegoś jeszcze nie brakuje. Mama moja świętej pamięci z babcią bez przerwy. Jeszcze wołała mnie i tatusia, i Bogusia, dziadka. Spróbujcie. To ja próbowałem.
Wiesz, czym szłem?
No ja zjadłem. Ja wcześniej trochę jadłem.
O taką miską, o.
Pół zjadłem.
Szedłem i tak. Mama, weź nałóż, ja spróbuję. <laughs> Mama mówi tak. Oszalałeś, synku?
O, dobre to jest.
A mówię, no mówisz spróbować, to ja idę spróbować.
I cały garnek zjadł.
<laughs> Co?
<laughs> I cały garnek zjadł.
Nie, całą miskę proszę mnie nałożyć. A brat stoi z tyłu, mówi, a ty z czym stoisz, Krzysiu? Ja mówię, z miską, ale to tylko trzeba spróbować, Krzysiu. A ja mówię, no tak, braciszku, ja spróbuję. <laughs> Jak ty nałożysz, to ja spróbuję. Podzielę się z tobą nawet.
Mama, twoja mama powiedziała na ciebie, kiedyś mówi, mówili, klus, ty kluska jesteś. <laughs>
Klocuch.
Klocuch. Dobra, bardzo dziękuję dla tych widzów, że odwiedzili mnie. Bardzo pozdrawiam, całuję swoją Paulinkę, całuję swoje wspaniałe dziecko moje.
A ja całuję wnuka. A ja całuję wnuczka.
Będę, będę wychowywał, będzie prawdziwym,
wnuczka. Prześlij ode mnie pozdrowienie dla syna swego.
będzie prawdziwym człowiekiem, mądrym, kulturalnym, sympatycznym i życzliwym. Pozdrawiam ciebie. Ma, pozdrawia ci tata. Tata, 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 pozdrawia.
I dziadek.